Dzień dobry kochani, dzień dobry jeszcze polowo w piątek z Mazur, dwudziestego dziewiątego sierpnia, dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Patrzymy, jaka energia dnia. Jeszcze jutro, kochani, w niedzielę już wszystko wraca do normy, wracam do domku. Zaczynam ostro <laughs> pracę. Algis na dziś przepięknie, kochani, przecudna energia, która mówi, żeby myśleć optymistycznie, patrzeć na wszelkie rzeczy, wszelkie sprawy, e, optymistycznie, e, pozytywnie myśleć. Jest to energia, która mówi, że mamy ochronę z góry, że w jakiejkolwiek sytuacji się znajdziemy dzisiaj, czy jakieś sprawy będziemy załatwiać, będą nam towarzyszyli przychylni ludzie. E, ktoś poda rękę, ktoś podpowie, ktoś pomoże, ktoś przeprowadzi. E, jest to, jest to energia, która będzie nas mocno e, wspierała, więc cieszmy się. Ktoś może tutaj też i liczyć na jakiś przypływ gotówki. Jest to energia też lepszego, lepszego samopoczucia i no, uda się to, co sobie zaplanujesz. Jeżeli nawet będzie trudno, to, to znajdzie się ktoś, tak, czy sytuacja będzie gdzieś tam, no, będzie sprzyjająca i, i, i mimo że trudna sprawa albo odkładana, to przepięknie dzisiaj uda Ci się to załatwić. Jest to energia siły takiej życiowej, tak, jest to też energia kontaktu z nadświadomością. Dzisiaj możesz korzystać z pomocy wróżki, wróżbity, może będziesz rozmawiał z doradcą duchowym, może będziesz korzystał z jakichś wróżb, może będziesz czytał coś na temat duchowości, czy właśnie wróżb, czy jakieś horoskopy. Tak tutaj energia nam mówi, ale na pewno jest to ochrona. Ochrona, też takie szczere podejście do, do drugiego człowieka, ale przede wszystkim myśl pozytywnie. Algis też mówi nam o takich, takich pozytywnych relacjach międzyludzkich, nic się tutaj negatywnego nie będzie działo. Jest ochrona, więc dzisiaj się nie obawiamy, kochani, tylko śmiało. Jeżeli jakieś gorsze samopoczucie było, czy coś ci doskwierało, to tutaj zdecydowanie dzisiaj możesz się lepiej poczuć. Energia nam tutaj podpowiada. Także jest siła, jest moc, więc śmiało, kochani, do przodu. A co Archanioł Michał <clears throat> ma do dopowiedzenia nam? A nawet dwa razy wyskoczył, więc czytamy, jakie przesłania. Napisz o swoich myślach i uczuciach, więc może warto przelać coś na papier, co ci w duszy gra, albo to, co czujesz, może to ci, to cię wyzwoli właśnie z jakiegoś takiego negatywnego postępowania. Może warto właśnie sobie spisać i może to być takie terapeutyczne dla ciebie.
Dziękuję Ci za pomoc w do, docieraniu do podarowanej od Boga kreatywności i mądrości, dzięki którym wyrażam siebie i wydobywam ze środka, błogosławiąc i uzdrawiając. I może tak być, że faktycznie, jeżeli Ty przelejesz te swoje jakieś negatywne y, y, uczucia, negatywne emocje na papier, będzie mniej tego wybuchu, ale też podziała to uzdrawiająco na Ciebie. Z drugiej strony może to właśnie przelanie na papier to ta kreatywność, tak, to tworzenie. Więc korzystaj z tego. Osoba, o którą pytasz, jest godna zaufania, więc jeżeli zastanawiasz się nad jakąś osobą, czy wejść do współpracy, czy zaufać w jakiejś konkretnej sytuacji, to tutaj anioły, Archanioł Michał podpowiada, że jak najbardziej to jest szczera, to jest otwarta, pomocna osoba. Możesz poprosić o pomoc, możesz się otworzyć, możesz porozmawiać. I modlitwa: dziękuję Ci za pomoc w podtrzymywaniu mojej wiary w to, że potrafię otworzyć szerzej serce w związkach. Jestem wdzięczny za opiekę oraz gwarancję, że otaczają mnie tylko ludzie godni zaufania. I tutaj warto uwierzyć, warto zaufać, bo ten ktoś pomoże, bo ten ktoś tutaj będzie wspierał, no i będzie otwarty i szczery wobec Twojej osoby. Kochani, wszystkiego co najlepsze, pięknego piątku, jutro jeszcze runa dnia, tak jak powiedziałam na wstępie, w warunkach polowych, ale od niedzieli już wracam do domu, wracam do pracy takiej systematycznej. Kochani, tutaj tylko taka namiastka tej runy dnia, żebyście no nie zostali tutaj bez, bez, bez tutaj sprawdzenia energii. Także z wyrozumiałością ja od niedzieli wracam do takiej systematyczności, więc na wszelkie maile, wszelkie telefony, tutaj już wszystko będzie ruszało z powrotem <clears throat> w takim normalnym trybie. Dziękuję serdecznie i życzę przepięknego piątku. MiMeRuna.